Amelia Cimińska niezwykle zadowolona, lider zespołu, która prowadziła grę drużyny Lidera Swarzędz. Grałaś przez cały ten turniej w maseczce, w okularach.
Grałam.
Wygodnie było czy nie?
Niewygodnie, ale trzeba było zagrać.
Od czasu do czasu je poprawiałaś, tak troszeczkę ci przeszkadzały w grze.
No, czasem tak, ale było dobrze, nie było tak źle.
Jesteś ze sportowej rodziny, pochodzisz z Swarzędzu. Powiedz coś więcej.
No, tata bardzo dużo od sportów tam zawsze coś od dziecka już i tak od zawsze.
Ta koszykówka to od kogo wyszła?
W sumie to po prostu jakoś z klasy tak zaczęło się i tyle.
Masz cechy przywódcze w zespołu, słuchają cię, krzyczysz, nie wiem, ustawiasz drużynę na parkiecie.
Zdarzy się krzyknąć, ale to nic nie robią złego, to po co krzyczeć na nie?
Nie krzyczysz w ogóle, tak spokojnie cały mecz?
Zdarzy się, zdarzy się, ale to tam.
A w tej maseczce rywalki nie czują przed tobą, w tych okularach respektu, że jesteś taka groźna, niebezpieczna.
Myślę, że boją się, żeby nie dostać. Myślę, że boją, żeby nie dostać.
Na trybunach ktoś cię wspierał?
Tak, rodzice, tata i dziadek był. I wszyscy oczywiście kibice ze Swarzędza.
A co powiesz o swoim zespole? To jest drużyna, która się rozwija, która ma przed sobą przyszłość, czy nie?
Nie, uważam, że bardzo dobrze się rozwijamy i że mamy przed sobą dobry sezon i wszystkie dobrze gramy i oby tak zostało.
A koleżanki może powiedzą o Amelii coś,
My przecież nie... Amelia ładnie wygląda w masce.
czy dobrze prowadzi swoją grę?
A ja?
Tak, bardzo dobrze.
Świetnie, najlepsza rozgrywająca w zespole, na pewno.
<laughs> Czwarte miejsce to dla was dużo, mało w tym turnieju?
Mogłyśmy lepiej, ale było dobrze. Były mecze, w których mogłyśmy wygrać.
Się spieszycie, jedziecie na jakiś turniej?
Mecz dzisiaj lider gra, jedziemy obejrzeć starsze koleżanki i na tydzień kolejny.
I za tydzień na turniej.
No daleko macie, daleko do tego Swarzędza z Kórnika, nie?
10 minut.
<laughs> Trener zadowolony, chwalił was?
Nie wiemy, zobaczymy w szatni.
Amelia Cimińska, dziękujemy i koleżanki, i Ganiczkę, i
Dziękuję bardzo.
Kamińska Ola.
wszystkiego dobrego w następnych turniejach.
Dziękujemy.
Lider Swarzędz.